Witajcie. Dzisiaj pokażę, jak zakisić kapustę po gruzińsku. To jest przepis po gruzińsku. Ta kapusta jest najczęściej spotykana w krajach słowiańskich. Ukraina, Rumunia. Jest to biała kapusta kiszona razem z burakami, więc efekt końcowy jest taki, że ona jest kiszona kapusta w kolorze czerwonym. No i o takim wyjątkowym smaku, którego w Polsce bardzo rzadko możemy spotkać. Co potrzebujemy? Wiadomo, kapustę. To jest mniej więcej proporcja na kilo, 1,5 kilo kapusty. To dosyć duża, duża główka była kapusty, jak widać po misce. Ze składników. Liście seleru. Tutaj dwa małe selerki akurat były. Jedną marchewkę. Marchewkę kroimy w plasterki. Dosłownie jedna wystarczy. Liście laurowe. Kilka ząbków czosnku. Buraki. Tu są trzy nieduże buraki. Też pokrojone w plastry, żeby to fajnie można było poukładać. To jak pokroimy buraki i kapustę, zależy od naczynia. Tu mamy fajne naczynie gliniane z bardzo dużym otworem, więc pozwoliłem sobie pokroić tradycyjnie kapustę, tak jak robią to w Gruzji. Fajnie jak zostawiamy głąba w środku, dlatego że ta kapusta nam się trzyma, nie rozlatuje. I już. Woda przygotowana, niektórzy zalewają zimną, ciepłą, tu akurat w tym momencie nie ma znaczenia. Na litr wody 2 łyżki soli. Sól stosuję niejodowaną, kłodawską, taka jest najlepsza, najzdrowsza. Jest to żywa sól prosto ze ściany. Wsypujemy sobie na spód, układamy kapustę.
Samo odebranie telefonu od Zosi. A zatem przeżyjmy to jeszcze raz.
Powiedzmy na dwie porcje sobie to zostawimy. Na sam spód troszkę ząbku czosnku, marchewkę
Samochód dzisiaj za moment, no to zagrajcie, wysyłając imię pod 7223, bo to jest ostatni moment, żeby dołączyć do naszej zabawy.
i zielone.
Mało tego, od teraz do końca tej piosenki i każdy wasz SMS z imieniem pod 7223
Buraczki, jak są pokrojone w plastry, fajnie można powpychać po bokach. Puszczą soki, to będzie ładnie zabarwiona kapusta z każdej strony. Nabierze fajnego smaku. Tu mam takie specjalistyczne urządzenie, które niektórzy mają w kuchni, po to, żeby sobie zrobili troszkę więcej miejsca, żeby nam się to wszystko zmieściło. Już puszczają soki.
O. I układamy dalej. <clears throat> Sól można też roztwór zrobić sobie sól bezpośrednio z wodą. Ja akurat zastosowałem, że sól się rozpuści samoczynnie. Okazuje się, że mimo tego, że ten garczek jest duży, to nam za moment zacznie brakować miejsca. No ale to użyjemy wtedy innego naczynia. W Polsce bardzo rzadko można spotkać taką kapustę z burakami, z takim przepisem. Nie wiem czemu. Na Ukrainie praktycznie każda surówka jest dodawana taka kapustka do surówek w restauracjach, w barach. No i ta kapustka nam nie wejdzie w naczynie. Będziemy musieli użyć drugiego. Garczek odstawiamy na dobę w temperaturze takiej kuchennej, pokojowej. Później na około 10 dni odstawiamy w chłodniejsze miejsce. O, tu już nam się za bardzo nie mieści. To jeszcze upchniemy resztę. To tutaj mam marchewkę, czosneczek. Czosneczek ważna sprawa. Liście tak samo nadadzą fajnego aromatu.
Jest już w drodze do zoo w Poznaniu. Ciężarówka właśnie wyjechała z Koroszczyna z poznańskiego.
O. Troszkę pałeczki użyjemy. Może uda nam się jeszcze zrobić miejsca. O. I to wszystko, proszę Państwa, zalewamy wodą. Ja mam tu przygotowaną wodę. O, jeszcze bym o soli zapomniał, bo tylko jedną łyżeczkę wsypałem. Tu sobie posypiemy drugą. Jak już mówiłem, sól skłodawa, najlepszą solą w Polsce. I zalewamy to wszystko letnią wodą.
Przyrodą możecie włączyć się w badania naukowe, wysyłając naukowcom zdjęcia, informacje o spotkanych zwierzętach.
Tu mam akurat ponad litr wody.
Umożliwi to specjalna aplikacja. Projekt Mama Minety rusza w Polsce.
I na tą ilość nam brakło.
Szczegóły znajdziecie na profilu Radia Plus na Twitterze. Redakcja wiadomości dla kierowców Ania Kowalczyk.
Ale mam tu przygotowane drugie naczynie. O! I to już nam uzupełniło w zupełności. Możemy trochę dodać soli, ponieważ więcej wody się okazało, więc było potrzeba niż proporcji do soli.
Już ponad 9 km korek na Autostradzie A4 w Katowicach w kierunku Wrocławia.
Przykrywamy to wszystko talerzykiem.
Ciężarówki zablokowany jest jeden pas.
O, nam tu wykipiało.
Więc jak stoicie gdzieś
I użyjemy teraz specjalnego narzędzia, takiego mam pod stołem.
Kolejka ciągnie się od Krzesin do węzła Zaczyna się w stronę Świerkląca.
O, to taki tradycyjny obciążnik, jak babcie stosowały.
Ciemna
Odstawiamy w ciepłe miejsce na jeden dzień, później na 10 dni i kapustkę mamy gotową.
4 z Uważajcie w okolicach 458 kilometra na wysokości Bochni.
No to co, smacznego!
Drodze 470 w Lublinu do Kalisza słuchacz ostrzega, że trzeba mocniej hamować.